O kurwa. Jakoś mam nisko monitor.
Mateusz, wszystko okej?
Jakie gówno jebane ta gra. 2,5 tygodnia, ale dziwnie. Patrz jak to chodzi? No, zmisowałem. I za rysuby żadnej nie podziękowałem, ale jestem chuj jebany. Zapomniałem, jak się to robi. Ale dziwnie to jest tak po powrocie. 2,5 tygodnia było przerwy. Noże mi wyjebali, nie mam noża. Okradli mnie, jak mnie nie było. Ale to chodzi, zawsze po przerwie to chodzi.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podoba.
Lecę, bracie, lecę.
Dziwna ta gra. Ale drugą kulą dałem heada, to jest najważniejsze.
Ja idę. Dżungli
Kolano się trzyma z jakiejś aerial piłeczki.
Dawaj, dawaj, Schody cały czas. Jeden na pewno.
Kurwa, dzisiaj jak psu próbowałem piłkę kopnąć, to trochę mnie bolały te więzadła kalet, więc
Póki co tak może być.
Jaki gracz serdeczny.
spróbowałbym delikatnie zagrać tą piłkę, ale tak, kurwa, nie wiem sam.
No to mi się podoba.
Jeszcze odpocząłem choć trochę. Na razie jestem na największym jetlagu ever, ale jakby najciężej było wczoraj. Dzisiaj już jest w miarę spoko. Wstałem o 7:30.
Na CSGO Skins możesz otwierać różnorodne skrzynie, toczyć bitwy z innymi graczami, a dzięki funkcji Exchanger wymieniać przedmioty na ładniejsze. Na stronie znajdziesz codzienną darmową skrzynię oraz częste eventy, dzięki którym masz szansę zyskać epickie skiny. Kodem ceesik darmowe 2.10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
I czemu ja mam taki celownik, kurwa?
Idę do was na...
Dziwnie mi się gra. Ja pierdolę, jak się dziwnie. To jest zły omen omen, bo zawsze po powrocie, mimo że ręka się trzymało się jak dildo
Jaki gracz serdeczny.
Witamy Mateusza, ha ha ha.
w ręce, dziwnie myszka chodziła, to jednak heady się dawało. Wracamy chyba do Tajlandii, tak, wysiadamy. Nie no, kurwa! Po ile są bilety do Tajlandii? Pierdolę, już te IRL wolę z Ladyboyami robić jakieś. Jakiś jestem w ogóle zwolniony w chuj na jetlagu, kurwa. Gdzieś jak ja ruszałem ręką, jakbym miał... No ale jak ja zajmuję mi dwie...
Dżungli nie widzę, nie widzę dżungli.
Jaki gracz serdeczny.
Schody też nie pikujemy.
No to mi się podobało.
Może być w konie do
Mateuszku,
Daj
lewej ogólnie.
tyle lat minęło
busta, daj busta.
Wcelowany w was.
jak jeden dzień.
Patrzę wam górę schodów jeszcze. Jest pod... Dżungla, dżungla. Jeden na jeden.
Kurwa, to jakoś dziwnie to chodzi. Ja pierdolę, się jakoś blokuje. No i może chujowo formalnie, jak robię kur... Z chujem w dupie se to wygrałem.
No to mi się...
Tego. Andry and short.
Jak ty grasz, człowiek, jakbyś wylew miał, kurwa, nie?
Wygrałem rundę?
Czy 1B. Ty jesteś na tym TeamSpeaku?
Wszedłem dopiero, bo mi nie działa, nie krzycz po pierwsze, po drugie się prujesz, a kurwa sam rundy nawet nie wygrałeś ani jednej, a ja mimo, że mam dwa No jedyna runda, którą ja wygrałem, to ja wygrałem.
Jak nie, śmieciu? No to faktycznie, no masz rację.
Witam was.
Witam cię też.
Witam.
Dobra mamo, no jakoś późnym wieczorem jesteś jak coś, nie?
Łutu się stresuje człowieku, znają wszystkie B, bo ty się stresujesz, kiedy na TS wejdziesz.
To ja przekażę sucharowi.
Ja myślałem, że ty szybciej wejdziesz w ogóle, nie?
No właśnie, właśnie.
Próbowałem od samego początku wejść, ale mi kurwa się...
CT masz, CT Pongowski, CT.
Patrz to, no kurwa.
Pikuję go.
Świetnie, świetnie. Koncepcja zakona jeszcze, brawo.
Patrz mamon, widziałeś? Cześć Nagosik.
Tak jest, Łutu, lecimy!
Kto to jest ten
Jest?
Mamy to! Tu, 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 tu.
DNL? To Polak?
No Polacy, Polacy.
Daj sobie nie na pełny ekran w oknie, jeśli się nie mylę, a to nie będzie gorzej chodziło?
Sam
No bo cię nie poznali.
Dobra, ruchamy ich.
A i mam więcej damage'a, większy damage. Ale czemu ma 0,6, a ja mam 0,7?
O kurwa, kogo ty dodałeś, bani?
Ja to dobra.
Ty jesteś rozjebany.
Kurwa.
Kurwa, tak szybko?
Łutu, szeroko, ja zrefraguję, no.
Ticket, ticket.
Leży dżungla.
Ticket. No wy kurwa, wyjdziecie z tego pałacu!
Ticket śpi.
No kurwa! Poplułem podkładkę. Całą... Poplułem, mam pianę na podkładce, przysięgam.
Pokaż, pokaż.
Robię zdjęcie.
<laughs>
<laughs>
Możliwe, że mnie coś ujebało i ja mam ścieklizny. No mógłbyś wyjść, kurwa, z tego domku, jak we dwójkę tam jesteśmy.
Wiesz, że nie ma ten.
No ale, no to se strzelam, tak?
Dajże kałacha. Dejże kałacha.
No ale dwóch nas jest, no to blokujesz kolegę.
No ale to, no to se kurwa się przeciśnij, mały jesteś, to możesz sobie tam wiesz.
Wiesz, że jak masz ten wściekliznę, to już nie ma co po tobie zbierać.
Ja wiem, że 0,7 zajebałeś i chcesz zabić se, ale...
Przepiszesz mi BMK?
Będzie kurwa kiermasz na streamie i wszystko zostanie rozdane.
To
Jakie drewno ja jestem po tym przy wyjeździe.
pewnie jakiś Lady Boy ci ukuł, dlatego masz wściekliznę.
Tam wszystko jest wściekłe w Tajlandii.
No, dobra, to konem wejdźcie, wejdźcie konem. Pongowski, zabijesz go?
No zamknij już ten pizda. No co za pies jebany, se z kurwą gram.
Terroryst będzie jeden, terroryst.
No pierdoli i pierdoli jak się
Proszę?
Tak, patrzę sobie, polecę już.
lurkuje.
<laughs> Ja mam ładny nóż, Mateusz, co?
Jeden w kuchni już, jeden już w kuchni. Nie, no kurwa, no.
No to co się stało? Powiedz mi.
No kurwa, chciałem się zrobić kuchnią.
Wyszedł z EBS?
Exit.
Nie widziałeś?
Ale bo pierdolisz mu jak gra, no.
Nie, no nie widziałem czegoś.
Na chuj ty mu gadasz, jak on jest kurwa ma w tym, no. O nożu coś.
On mi coś gada.
<laughs> Ty zobacz tego typa od nas, kurwa. Jakie drewno jebane. <laughs>
Pies śmieciu!
Kurwa. My mamy wygrać coś jak rąk nie mają u nas. Ma być gejem niż debilem.
Oj, problemy delikatnie, co?
To człowieku, o ty kurwo, wyzywasz mnie od chorych czy tych, tak?
Leży CT daj, góra, góra.
Pago pakę masz. Pago pakę masz.
Nie wiem, no. Ja się muszę skupić na odzyskaniu formy po przerwie, ja słucham tego pierdolenia.
Dobra, no ja celowałem już.
Top. Podjechał.
No da, palili mi już.
Stairs.
<laughs> Po angielsku kurwa gadam, nie mogę.
Stairs!
No smoke, kurwa.
O kurwa, dwa smoki masz, to łatwo już.
No kładź to pet!
Co za smoke?
Jaki gracz serdeczny!
Co za smoke jest do chuja? Ty kurwa geju.
Smacznego jajka, Mateusz uśmiech.
Schody.
Schody i CT1.
Ale
Schody i CT.
Ale ma pozycję.
Ty jesteś kurwa do wyjebania z tego klanu, nie?
No zobaczymy, co ty zrobisz! Ty kurwo jebana, nawet nie słyszysz, że ci biegnie chłop obok. Ty.
Kurwa jebana, stoisz człowieku na drewnie i czekasz na Ladyboya, nie?
Dobra.
Chłop z jego cieniem walczył jak coś, nie?
Nie gram nexta z tą kurwą jebaną.
Człowieku, ty zamykasz, uspokój się.
A ty się zachowujesz jak Tomek.
O nie, teraz albo przepraszasz, albo wychodzę stąd.
O.
W 5 sekund masz.
Ile mam?
5 sekund.
Od kiedy?
Od teraz.
Odliczasz już czy nie? Ile mam czasu jeszcze? Od kiedy odliczasz te 5 sekund?
Ona sobie tak.
Przepraszam, Bani.
B, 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 B.
B.
Główka i planta.
Ty nawet masz jak pies nick Amsta. Nie no, no kurwa mać! No co my robimy no? Przecież cię przeprosiłem, Bani, na chuj trolujesz.
No. To się produkuje, kurwa, to do ciebie, ciebie tu nie ma.
Nie było go na tesie?
Pójdzie myśli.
Kurwa, ja nie mam dźwięku, no.
Posłuchaj mnie uważnie teraz, tak. A to, co powiedziałeś, już nie jesteśmy kolegami.
Nie, ja cię przeprosiłem, nie odliczałeś 5 sekund, nie wiedziałem, kiedy minęło.
Ja już bym wolał być wyzywany od człowieku od C, P, ale od Tomka?
Ja nie powiedziałem, że jesteś Tomek, tylko że się zachowujesz jak Tomek, ale wycofałem się, poniosło mnie, przeprosiłem.
No właśnie.
Smok do kona mida wchodzi.
Piwnia, piwnia.
Przejebiemy ten mecz.
B czysto.
Pałac.
No kurwa mać. No
Rampa.
Poskacz se, kurwa.
chuja z tej Tajlandii wracałem.
No to masz.
Kon mi wszedł.
Na chuju se poskacz.
Nie no, ale że ty się ze mnie masz czelność śmiać?
Człowieku, masz 5 fragów.
No.
No właśnie. I coś do mnie gadasz?
Ty nie umiesz plecy zabić i co?
Coś do mnie gadasz? Kogo masz tutaj?
Ty masz 12 i w plecy nie możesz zabić.
Graffiti. Człowieku. Kogo masz na graffiti? Pokaż lepiej.
Rakieta.
<laughs> Nie masz graffiti, kurwa.
Jaki gracz serdeczny!
To ja se tutaj, wiesz, cyk pyk.
Dzięki, dzięki, fajnie.
Jaki gracz serdeczny!
Spoko, spoko.
Rampa leży, masz kałacha tam jak
Chodzę.
Kurwa, nie wskoczyłem nawet, nie?
podjedziesz.
Dobra, podchodzę.
Plecy okno. Dawaj go.
Kurwa ma to mi coś... Kurwa, coś tak pływa wszystko tak.
Kurwa, no na tej gali miał 20.
Dobra, reszta dasza, kurwa. Kuję rampę i później włączę wjadę.
Aż mi się nerkowiec odbił.
Oj.
Rampa AWP.
Ja cofam już z gali, nie?
Nie no.
Smokuję wam do mega.
Nie no, ja nie mogę z nimi. Rampa jeszcze jeden.
Kurwa.
Rampa i domek, dwóch rampa, jeden domek. Dwóch obitych na rampie.
Rampa, Tetris, dom.
Nie, no dobra.
Dobra, wiesz co? Nie chcę mi się żyć.
<laughs> Dobra, kurwa.
No i kurwa, kon.
Dobra, kurwa, ty! Jeszcze kurwa raz coś powiesz, że ja nie zabiłem bani po tym, co odjebałeś.
Człowieku, ale czego ty się do mnie prujesz? Grasz A, ilu zabijesz w rundzie?
Czego się pruję, kurwa?
Ile grasz?
Nie gram A, tylko gram łącznik. Widziałeś, co się odjebało?
5 złotych. A pomyśleć, że kiedyś ten młody utalentowany zawodnik rywalizował na
Aha, czyli ja gram galę, to nie gram B.
Ty, chyba się przejdę z tobą na galę, bo ja tam
równi ze światowymi sławami
Widziałeś, co
ty kurwa czwartą
jak
zrobiłeś, kurwa? I jeszcze masz czelność coś
rundę pod rząd.
Izak Defterce.
powiedzieć? Powinieneś pizdę utkać, przeprosić
No ale ja ci coś...
Teraz już
<laughs> Ja przecież zacząłem
matkę i...
tylko nie żadnego siebie.
się śmiać, śmieciu.
Ale to się nie ma co śmiać, tu trzeba płakać, kurwa, bo 5-12 przepierdalamy, ty w plecy nie możesz zabić.
Robi z ludźmi.
Drugi raz.
Jakie w plecy, śmieciu?
Smoka, okno dali, kurwa.
No nie, kurwa, nie w plecy, kurwa. Stał przodem do ciebie, strzelał, kurwa.
To ty jesteś kurwa do szczania, nie?
Paka pała, zero.
Jeden micz.
Pomożesz mi, śmieciu?
Ja już chowany jestem.
No ty jesteś...
Na kloka!
No ma...
No i przejebaliśmy mecz, gratuluję ci, kurwo.
Debilu ma 2 HP. Zgłaszam cię, śmieciu. No zabij go.
Kurwa! Nie gram z wami, bo mnie ciągniecie na dno, wyjebane parówy! Dwie! Kondony, kurwa!
Człowieku,
Ja jestem właśnie muszę rozgrzać po przerwie.
ty coś gadasz do mnie.
No bo oglądam takie gówno jak ty i później to samo robię.
Ty coś gadasz.